Studiowałem na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim na kierunku e, historii. Natomiast e, historia na KUL-u i prawo na KUL-u to jest matecznik prawicy. Ja nigdy nie byłem mocno zaangażowany w sformalizowane grupy działające po prawej stronie, ale to wszystko było obok mnie, to mnie przenikało, tylko to się nazywało nie antyukraińskość, to się nazywało patriotyzm. To była ta forma patriotyzmu, którą ja wyniosłem akurat z tych kręgów, więc naturalną koleją rzeczy nie tylko Rosjanie, ale także i Ukraińcy byli dla mnie naturalnym wrogiem.
Możemy wysnuć taki wniosek, że na KUL-u nauczyłeś się hejtu na Ukrainę, do Ukrainy.
To nie jest tak, że na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim nauczono mnie nienawiści w stronę Ukrainy. Natomiast bardzo mocno grano tam Wołyniem, ale nie w kwestii zrozumienia, dialogu, wyjaśnienia, tylko bardziej w, w kwestii takiej wendety.
Aha. Mhm.
I to raczej gdzieś tam się unosiło nad uczelnią i ludzi związanymi z uczelnią, niż było to jakby przekazywane systemowo.